Mamy paczki, trzy paczki za ważne mecze UEFA do otworzenia, ale zanim zaczniemy od paczki z rzadkim piłkarzem 78+. Portugalia, Alpek, Guedes. Duża paczka. Czyli ekrany są, napastnik Ben Yedder 8-4. Ekrany 8-4. Brak walkoutu. Taki Ben Yedder coś kosztuje? No, 5 z haczykiem. Teraz paczka piłkarzy Elektrum. Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum oczywiście. Okej. Bramkarz Loris walkoucik, okej. Trochę chyba będzie kosztował Loris. 20k, okej. Do tego jeszcze Inform Kandrewy. Czyli 30k na razie mamy. To nie wszystkich, to jest ostatnia paczka. Już nawet ekranów nie ma. Sian Kori 8-1. Zbieram nagrody za Rivalsy. Tysięcy monet i dwie paczuchy. Liga druga, trzecia ranga. Paczka rzadkich zawodników i paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Przechodzimy do paczek za Rivalsy. Najpierw otworzymy paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. Dobra, ekranów nawet nie ma, więc teraz Chilwell 8-2. Zinchenko, Portu. Teraz paczka rzadkich zawodników. Ok, ekrany minimum są. To jest Martinez 8-4. Jeszcze Fernandinho 83, Bailey 8-2 i Isaac jeszcze 82. Otwieram paczki za ważne mecze. Od lewej do prawej. Złota paczka na początek. Belk nieświecący. Złoty. Batshuayi, Mendy, Christensen. A duża złota paczka.
Też karta nieświecąca, Horst Chorwacji. Rakitic 8-2. A, paczka w Electum Prime. 6 zł, 6 srebrnych. Bramkarz Courtois 89. Okej. To jest dobry, bardzo dobry traf. Oprócz Courtois jeszcze jest Fernandez, ale 8-3, ale nic nie kosztuje specjalnie. A Courtois to mamy 30k. Okej. Teraz mała paczka piłkarza Electrum Prime. 3 zł, 3 srebrne. Ja tu już nawet ekranów nie ma, ale chociaż świecąca karta śpek. Gerson z Marsylii. Gersonik z Marsylii. Nie oceniam paczka. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy, 4 zł, 4 srebrnych, 4 brązowych karty. Minimum 1 gwarantowany piłkarz 81. Wszystkie karty rzadkie. Okej, Belgia, bramkarz. I znowu jest Belg. Walkoucik Casteels 86. Casteels będzie mniej kosztował. A jeszcze jest Mitrowicz Informik, czyli 10 mamy. Casteels ile? A dyszkę też, dyszkę kosztuje. Okej. 20k. No odbieram nagrodę za Champions, trzecia ranga. Dwóch piłkarzy, 5000 końców, paczka za 100k i paczka z Team of the Week. A pierwszy player pick. Grifo 82 od overall. Drugi player pick nie jest lepiej. Dobra, ten Lozano. No jest paczka za 100k. Okej, walkoucik, Hiszpan, SPD, Rodri 56. Więc coś może tam być, ale to jest show. Paczka z trzema informami. Jest walkoucik, Niemiec, Arnold. Nawet pominę i fake walkout trochę. Grifo i Ito.